Witaj w systemie Hauron. Znajdujesz się na stronie głównej programu. Stąd masz dostęp do wszystkich funkcji. Zarządzanie projektami, w którym znajduje się worktime, czyli czas pracy pracowników, projekty i raporty. Human Resources, a więc wszystkie informacje związane z pracownikami, rotacje oraz kartoteka pracowników. Marketing, tutaj znajduje się Twoja baza klientów i oferty. Moduł finansów zawiera faktury, kontrakty i zlecenia. Na dole jest moduł administracji, kalendarz oraz dokumentacja. Szybki dostęp do strony głównej masz w lewym górnym rogu. Dzięki funkcji Szukaj jeszcze szybciej znajdziesz interesujący moduł. W prawym górnym rogu jest dostęp do ustawień oraz podgląd innych użytkowników. Włącz powiadomienia push, aby nigdy nie zapomnieć o ważnych dla Ciebie sprawach. Włączając powiadomienia mailowe, te same alerty będą automatycznie wysłane na Twoją skrzynkę mailową. W lewym górnym rogu znajdują się również ustawienia profilu. W szybki sposób możesz zmienić firmę, jeśli posiadasz więcej niż jedną w systemie Hauron. Dodatkowo w ustawieniach firmy znajduje się Twój czas pracy. Jeśli chcesz skontrolować, ile czasu poświęcasz na projekt lub inne czynności, wystarczy wybrać dzień, dwukrotnie kliknąć na godzinę rozpoczęcia pracy. Po ponownym kliknięciu możesz określić projekt, ustawić lokalizację oraz notatkę. Przytrzymaj myszkę i przesuń czynność do godziny jej zakończenia. System automatycznie podliczył czas pracy. Istnieje również możliwość zaplanowania czynności. Wystarczy, że prawym przyciskiem myszy wybierzesz opcję Planuj. Dla rozróżnienia ma ona kolor szary. Jeśli zmienią się godziny planowanego wydarzenia, łatwo możesz przenieść kolumnę. Po lewej stronie pod licznikiem godzin znajdują się projekty. Po wybraniu jednego z nich zaznaczone godziny w kalendarzu automatycznie zostaną przypisane do tego projektu.